szesnastego listopada przy ulicy Zbylitowskiej Unia Tarnów zmierzyła się z liderem trzeciej Ligi Małopolsko-Świętokrzyskiej Łysicą Bodzentyn. Przed spotkaniem drużyny dzielił dystans dziewięciu punktów. Warto nadmienić, iż zespół gości prezentował się w rundzie jesiennej bardzo dobrze. Drużyna wygrała dziesięć spotkań, notując jedynie dwie porażki. Mogła pochwalić się również znakomitym bilansem bramkowym, gdzie przy trzydziestu trzech zdobytych bramkach straciła dwanaście. Zespoły podchodziły do tego spotkania z dużymi ambicjami. Zawodnicy Unii, którzy ostatnio prezentowali formę zwyżkową, pragnęli zdobyć trzy punkty i zakończyć rundę jesienną z jak najlepszym rezultatem, zaś drużyna gości pragnęła umocnić się na fotelu lidera. Pomimo wielu sytuacji podbramkowych Unia nie zdobyła ani jednej bramki. Mecz zakończył się rezultatem zero do dwóch. Bramki dla Łysicy zdobył Trela w pierwszej minucie doliczonego czasu pierwszej połowy oraz Anduła w pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania. Trener Jaskółek Tomasz Kijowski dokonał oceny spotkania.
No pomimo przegranego meczu oceniam te zawody jako niezłe w naszym wykonaniu, bo potrafiliśmy sobie stworzyć parę sytuacji i, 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 i nawet nieźle wyglądało. No, przez dłuższą część gry to myśmy, myśmy to prowadzili tą grę, stwarzali sytuację i szkoda, że no jak, jak zawsze zawiodła nas troszkę skuteczność. No ale graliśmy z zespołem dzisiaj naprawdę yy, trudny rywal, bo to tak raz, że lider, a drugie no zespół, który, który bazuje na rutynie zawodników, zawodnicy, z którymi jeszcze ja grałem w piłkę, <laughs> tu się, tu się jeszcze na boisku pojawili, yy, grali kiedyś w ekstraklasach i to widać było, że, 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 że tak przewidywałem, że ten mecz będzie. Jeżeli ktoś strzeli pierwszą bramkę, to to już ten mecz wygra. No i oni tutaj po naszym błędzie w ostatniej minucie pierwszej połowy straciliśmy bramkę i już potrafili to utrzymać do końca. No mamy alergię do strzelania bramek, no, no nie potrafimy tych bramek strzelać. I, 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 i jeżeli wygrywamy mecze, no to wygrywamy dobrą grą w obronie. No dzisiaj żeśmy nieźle grali, no ale, ale tak mówię, no, no indywidualny błąd, no. Yy, przy pierwszej bramce niepotrzebne wyjście i a jak już wychodzę, to już muszę niestety zrobić wszystko, żeby, żeby tylko zawodnika nie puścić. No stworzyła się, stworzyła się sytuacja, yy, zawodnicy pozostali nie zamrozili w obronie, no wyszedł sam na sam zawodnik i strzelił bramkę. No, my liczyłem dzisiaj, że, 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 że zdobędziemy te trzy punkty, bo nawet nieźle żeśmy się ostatnio prezentowali, ale no cóż, no, no. Przegraliśmy z liderem także. Dosyć solidny zespół, muszę powiedzieć, aczkolwiek chyba yy, grając przeciwko Granatowi, który też jest w czubie, to ten Granat chyba był lepszym zespołem, takim groźniejszym. Natomiast tutaj ten nasz dzisiejszy przeciwnik, no, na nas wystarczyło. Wygrali dwa zero.
Szkoleniowiec pochwalił bardzo dobrą postawę drużyny gości.
No i tylko dwanaście bramek straconych, to też o czym świadczy, że, że, że to jest najlepsza defensywa, najlepsza defensywa w lidze zdecydowanie. Najmniej bramek traci. No ale tak mówię, to ta rutyna tych zawodników, którzy grają w tyłach, no i bardzo dobry bramkarz, którego tu kibice się yy, sobie dworowali, ale to jest zawodnik, który bronił w Ekstraklasie i to lata przy Wkrze Ostrowiec, także yy, to widać było, głupich bramek nie puszcza. No. Jeszcze to jest aktualny trener też tego zespołu i też yy, miałem okazję jeszcze z nim kiedyś grać yy, no, w drugiej lidze jakiejś piłkarskiej. Od tego czasu trzyma formę i, i może posturą nie przypomina bramkarza, ale, ale umiejętności dalej wysokie.
Znaczy tak, no ja liczyłem, że mimo tych ubytków naszych kadrowych, yy, liczyłem, że w piątce się złapiemy. No brakło nam troszkę, żeby do tej piątki się załapać. No mieliśmy duże, duże problemy z kontuzjami. Przede wszystkim zaczęliśmy rundę, gdzie było nas raptem pierwsze mecze tośmy grali z samymi juniorami na rezerwie, bo, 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 bo kontuzje i, i jeszcze po poprzednim okre-, po, po okresie drugoligowym jeszcze nas tak, tak przyczepiły, że nie mieliśmy kim grać. W środku, w środku rundy było troszkę lepiej, że było tak, że my się już pozbierali, można było liczyć na wszystkich zawodników. No i teraz znowu końcówka taka dość pechowa dla nas, no bo tak dzisiaj mówię, no dzisiaj czterech czy pięciu zawodników takich, którzy siedzą na rezerwie, którzy, którzy zawsze mm, byli podstawowymi zawodnikami nawet w drugoligowym zespole, także no tak się to wszystko poukładało. No gdyby nie, gdyby nie te, gdyby nie te, nie te kontuzje, może by było trochę lepiej. Poza tym parę meczów żeśmy tak potracili punkty w takich meczach, któreśmy powinni wygrać. Bo
Unia Tarnów zakończyła rundę jesienną na szóstym miejscu. Trener podkreślał rolę kibiców, którzy wiernie wspierali drużynę nawet w złych chwilach.
w imieniu zawodników, w imieniu, w moim własnym imieniu, w imieniu tu pracowników klubu chciałem serdecznie podziękować wszystkim kibicom za, za to, że nas wspierali całą rundę, że nam pomagali swoim dopingiem. My myślę, że ze swojej strony dołożyliśmy wszelkich starań, żeby było jak najlepiej. Nie zawsze to wychodziło dobrze, ale, ale zawsze robiliśmy to, że tak powiem, z pełnym zaangażowaniem. Dziękuję bardzo.